dwunastego września w związku ze sto czterdziestą dziewiątą rocznicą nadania miastu Katowice praw miejskich odbyła się uroczystość wręczenia nagród prezydenta miasta Katowice w dziedzinie kultury. W tym roku przyznano je Marcinowi Herichowi, reżyserowi i aktorowi teatralnemu, za zaangażowanie w działalność kulturalną oraz inicjatywę i organizację Międzynarodowego Festiwalu Apart, który w bieżącym roku miał swoją dwudziestą edycję, a także za prowadzenie Teatru Apart obchodzącego dziesiąty jubileusz istnienia. Tomaszowi Koniorowi, wybitnemu architektowi, za tworzenie obiektów o najwyższych standardach służących sztuce i mieszkańcom Katowic, które kreują nowy wizerunek miasta. Zespołowi akordeonistów Katowice Kleofas za wybitne osiągnięcia artystyczne, kultywowanie śląskich tradycji muzycznych i za przybliżanie odbiorcom historii Śląska i jego wartości. Orkiestrze Dętej Katowice Kleofas w osiemdziesięciolecie istnienia orkiestry za uświetnianie najważniejszych uroczystości oraz znaczących dla społeczności Katowic wydarzeń, tworzenie rodzimej kultury i propagowanie jej w kraju i za granicą.
Coś zaczęło się w tym mieście zmieniać. Nie dzięki politykom, ludziom administracji, ale w moim przekonaniu twórcom. Twórcom szeroko rozumianym, od kultury muzycznej poprzez sztukę teatralną, po architekturę. I to dzięki wam to miasto się zmienia.
Wspaniałe połączenie tego, co nowe, z tym, co jest tradycją i tym, co cieszy najbardziej katowiczan. Wspaniali ludzie, wspaniałe zespoły. Myślę, że to triumf tego, co się dzieje w Katowicach.
Dobry czas. Mam nadzieję, że dobry czas dla Katowic i dla tych, którzy tutaj mieszkają i którzy z Katowicami się związali. Ja to zrobiłem dwadzieścia lat temu i bardzo się z tego wyboru cieszę i dzisiaj e, mogę powiedzieć, że jest to największa przygoda mojego życia i to, że tutaj mogę budować. Kiedyś chciałem być muzykiem. Dzisiaj buduję dla muzyki i buduję na dodatek dla ludzi, którzy są dla mnie ważni, dla muzyki i właśnie dla tego miasta, czyli dla Katowic. Fantastyczne wyróżnienie, zaszczyt i przygoda.
Cieszymy się, że zostaliśmy dostrzeżeni jako taka y, wisienka na torcie, jako Czako jest tym symbolem górnictwa. Mimo że nie ma kopalni, orkiestra nadal funkcjonuje, my nadal gramy i mundur górniczy w Katowicach jest rozpoznawalny.
Uroczystość miała miejsce w Pałacu Goldsteinów przy Placu Wolności. Nagrody prezydenta miasta Katowice w dziedzinie kultury przyznawane są od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Zgodnie z regulaminem wręczane są za wybitne osiągnięcia artystyczne oraz organizacyjne, mające wpływ na rozwój i upowszechnianie kultury w Katowicach.